Witam serdecznie. Kolejny pokaz, który zaprezentują zawodnicy naszego klubu, to oczywiście już bardziej utytułowani, znani zawodnicy naszej sekcji. E, oczywiście rozpoczniemy od ukłonu tradycyjnego, zawodnicy postawa. Rej. Ja będę po kolei opowiadał mniej więcej to, co zawodnicy będą prezentować. Zaczniemy od tych podstawowych elementów, jakie są w judo, czyli rzuty. I na początek każdy z zawodników pokaże swoje umiejętności, wykonując różne techniki, które wykorzystują w walce judo. Zapraszam.
Ale ja rozumiem, gdyby, gdyby tam był ten remis, ale chłopak wygrał.
Akurat tutaj prezentują się dwaj nasi bardzo utytułowani zawodnicy, Paweł Granicki oraz Kuba Siedlikowski. Kuba, przypomnę, to aktualny wicemistrz Polski młodzików judo, który wywalczył dwa tygodnie temu w Krakowie. I takie różne rzuty, które wykonują w walce właśnie podcięcia, jak tutaj okuri ashibara, jazdy japońskie, czy techniki rzutów, które e, często wykorzystują, e, wykonują na macie. Tutaj co prawda nie ma maty, ale jak widać oni robią to na tyle bezpiecznie, że e, nie... Ja momencie tylko przerwę.
Ale to jest dobrze. No ale, ale nie aż tak jak tutaj. Ten wygra jak to z Ameryką.
Nie, to nie jest umiejętność. A oni nie mają?
Co ja tak mam?
No to się nikt nie